Możesz być zupełnie szczery.
Patryk mi zaufał i powierzył mi główną rolę w swoim nowym filmie, za co jestem mu bardzo wdzięczny i e, mam nadzieję, że te szanse mm, wykorzystuję w pełni. No ale czy tak będzie, to oczywiście zweryfikuje widownia.
A praca z Antkiem Królikowskim, no to śmieszne jest, bo ja się z Antkiem znam od dzieciaka w ogóle. Wychowaliśmy się, można powiedzieć, na tym samym osiedlu.
Co to kurwa jest?
Kościotrup Grubego. Chcieliśmy zrobić ci niespodziankę i wykopaliśmy go w rocznicę.
Wypierdalać tym z powrotem na cmentarz!
Bardzo trzymam za niego kciuki, bo jest aktorem, e, który ma świetną energię, a to się zawsze fantastycznie w filmie sprawdza.
Wkurwiłeś prezydenta, wkurwiłeś Radę Miasta, wkurwiłeś całe miasto. Wkurwiłeś mnie.
Jestem wolnym obywatelem! Jestem wolnym obywatelem!
No tu ma kawał roli do ugrania i, i też widzę, że się mocno zaangażował, wkręcił się.
Możemy się nie lubić, możemy się napierdalać, ale na psy nie donosimy. To niehonorowo, tak?
No, z Antusiem znamy się nie od dziś, ale pierwszy raz przyszło nam zagrać rodzinę. I takie relacje aktorów, którzy zagrają gdzieś po swo- w swojej drodze rodzinę, mamę, tatę, braci, dzieci, to potem zostaje coś miłego na całe życie. Także cieszę się, że w tej konfiguracji nas reżyser zobaczył.
Pod stadionem jest karetka. Idź do nich.
No nie prosiłem cię o żadną pomoc.
Człowieku, zajebaliby cię!
Ja lubię, jak Patryk się zakochuje w postaciach, no i jak patrzę właśnie na Patryka i na postać Pawła grana, gra, graną przez Antka Królikowskiego, no to widzę, że Patryk właśnie nie odpuszcza, więc sam jestem ciekawy końcowego obrazka i, i tego, jak, jak Królik zagra, bo znaczy takiego Antka nie widziałem jeszcze.
Może w ramach terapii ci wypierdolę.
Może najpierw jakieś kwiaty.
Zawsze taki aktor, który ma w sobie e, ma, e, energię, magnetyzm, przyciąga wzrok widzów i to jest, i z takim aktorem się dobrze gra i się przede wszystkim na niego dobrze patrzy, więc bardzo trzymam za niego kciuki. Jak za swojego brata, którego nie mam w życiu, mam siostrę, a teraz już będę miał brata.